Siemano, witajcie, z tej strony FLEXI, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj porównamy sobie trzy klienty, na którym jest najwięcej FPS-ów, który daje największego FPS boosta. Jeszcze przypomnę, że nie mam najlepszego komputera, bo jako kartę graficzną mam GTX 1050, procesor to Intel Core i5 10. generacji, no i 12 GB RAMu. Lunar Client jest klientem premium, no i najlepiej się sprawdza z wszystkich tych klientów. Daje największego FPS boosta. Kolejnym klientem jest Badlion Client, który oczywiście też jest premium. No i sam Badlion Client daje dosyć dobre wyniki. A przypominam, że testuję FPS na najwyższych ustawieniach w Minecrafcie. No i na ostatnim miejscu jest Salwyrr Client, który daje <laughs> najmniejszego FPS boosta. Nie wiem, czemu tak mało daje, bo Lunar dawał bardzo dużo FPS-ów, a ten bardziej odejmuje FPS niż dodaje. Ale sam Salwyrr Client jest non-premium, więc jeśli ma non-premkę, to polecam bardzo. No, największego FPS boosta ma Lunar Client. Na drugim miejscu jest Badlion Client, no a najmniejszego FPS boosta niestety daje Salwyrr Client. To by było na tyle i piszcie w komentarzach, jakie kolejne klienty mam testować. No jeśli ten filmik się nie wybije, bo dosyć słabo teraz spadłem. W ogóle wyświetlenie, łapki w górę. No jak on się nie wybije, to chyba to niestety kończę kanał, bo to już nie ma sensu. Więc jeśli nie chcesz, żebym zakończył mój kanał, to zostaw subika, łapeczkę w górę dla zasięgu. A to było tyle z tego filmu. Dzięki za oglądanie. No i narka.